Taksi? Gdzie cię podrzucić?
Na gospodarstwo.
Męża wywiozłam na gospodarstwo. Ja mam dzisiaj cały dzień w rozjazdach. Teraz właśnie idę do auta i będę wyjeżdżać zaraz z Bolesławca, ale później muszę wcześniej zgarnąć Jaśka. Dzisiaj mamy fizjo. Jeszcze tam parę spraw do załatwienia, ale jestem głodna. Bardzo. Ja potrafię, Grzeniu, takie rzeczy.
Ania.
No dobra, no właśnie.
Kogo ja uczę? Masz i nie rozlej.
Właśnie nie rozlej, to może być gorzej.
A, to jest system. System trzeba obrać jakiś taki. Ty, nie wiem, jak to obrać. Tutaj najlepiej.
Teraz mam stres. Wyleję, na bank wyleję trochę. To połowa idzie za? Bo mi bańka. Mamy pyszny obiad, patrzcie. Mam jeszcze trochę pozamrażonych uszek i zgotowałam wczoraj barszcz, więc dzisiaj, dzisiaj na szybko tylko odgrzałam uszka i zajadamy. Uwielbiam barszcz z uszkami. Dużo osób mnie pyta, czy u nas nie ma śniegu. Słuchajcie, u nas taka mała wiosna, nie ma śniegu. Dzisiaj cztery i pół na plusie. Dla nas barszcz z uszkami, a dla Grześka zaraz poskładam tutaj keto burgera. Słuchajcie, zasnęłam, jakoś mocno się nie przepalił, tylko tak bardziej wypiekł, ale urósł ładnie. Zobaczymy, nie chcę otwierać piekarnika, żeby nie opadł. Jak wiecie, bardzo lubię aplikację Vinted, lubię tam sprzedawać, ale też robić zakupy. Dużo perełek w mojej szafie właśnie stamtąd pochodzi. Teraz jestem ubrana, bo właśnie przymierzam. Ja już od kilku dni wywracam w swoich szafach i patrzę, która rzecz zasługuje na drugie życie i jest w fajnym stanie. Ktoś mógłby jeszcze z tego pokorzystać. No to właśnie wystawiam na Vinted. Jak już wszystko dodam, zrobię zdjęcia, opisy, to oczywiście dam Wam znać. Jak na razie zostawiam Wam tutaj link do mojego profilu. Zachęcam Was do zaobserwowania go, bo jak już będzie gotowy, wszystko będzie skończone, to w pierwszej kolejności to zobaczymy. Naprawdę zachęcam Was do pobrania aplikacji Vinted. Pobranie aplikacji jest darmowe. Tak, tamta koszula też będzie wystawiona i takie buty ciepłe kupiłam za duże. Ja nie wiem, na co ja liczyłam, <laughs> że mi noga urośnie. Nówki niesmigane, ale były bardzo ciepłe i chyba przez to je zostawiłam, licząc, że może ubiorę cieplejsze skarpetki i będę w nich chodzić. Wracając jeszcze do aplikacji, ona jest bardzo prosta w obsłudze. Myślę, że jak sobie ją pobierzecie, to szybko zaczniecie robić tam zakupy, czy nawet wystawiać swoje rzeczy, do czego Was zachęcam. Sprzedający nie ponosi żadnych kosztów. Naprawdę, fajna sprawa, bo ubrania mogą być znów nowe, jednym słowem.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.